Witajcie, moi mili. Witajcie, moi mili. dziesiątego listopada dwa tysiące piętnastego rok. Jest godzina dziewiąta pięćdziesiąt pięć. Właśnie rozładowałem drugie miejsce w pierwszej turze i wracam do magazynu. Do magazynu mam sto dwa kilometry. Pogoda jest wyśmienita. Czas operacyjny. Nawigacja mi tutaj pokazuje <clears throat> jedenasta cztery. O ile nie będzie ształów. O ile nie będzie ształów. Sorry. Ale i tak czas jakiś taki troszeczkę wydłużony. W jedno miejsce jechałem z jedną paletą, widocznie. Jak owoce szły i warzywa nie, nie miał miejsca, nie zabrał ktoś i trzeba było, albo nie było dostarczone tych palet, nie były dostarczone na magazyn. No i niestety musiałem ekstra dalej jechać dwadzieścia parę kilometrów, żeby jedną paletkę wyrzucić. No tak to właśnie nieraz bywa. Jest ciepło za oknem, ale zrobiło się deszczowo. Tutaj miałem akurat dobrze, bo nie miałem, może nie dobrze, że nie miałem, ale nie miałem rampy, ale za to miałem zadaszenie i tego właśnie deszczu nie odczułem.
Po trzystu metrach skręć w lewo na rondzie, trzeci zjazd, B czterysta siedemdziesiąt pięć, kierunek Władywostok.
Jakoś sobie dałem radę. Moi mili, pytacie się, czy ciężko, czy ciężko jest wykonywać tą pracę, czy tutaj jest trudno.
Następnie skręć w prawo. Skręć w lewo na rondzie, trzeci zjazd, następnie skręć w prawo.
Mam oczywiście na myśli wiadomości prywatne. I odpowiem szczerze, nie jest lekko. Jest, jest to ciężka praca. Troszeczkę lat spędziłem za kółkiem i tutaj akurat tej pracy, tej dystrybucji, którą tutaj czy w Netto, czy w Pennym wykonuję, Nie można przyrównać do driverki taką, jaką, jaką wykonywałem, którą robiłem.
Po dwustu metrach skręć w prawo, A jeden, E trzydzieści siedem, kierunek do U.
Bez urazy, bez urazy koledzy, koleżanki.
Następnie pojedź autostradą.
Ta praca jest ciężka, nie jest, nie jest lekka i tą pracę, którą, którą wykonywałem, którą wcześniej, zanim tutaj się zjawiłem w Niemczech, robiłem, jest, jest o niebo lżejsza niż ta praca, w której teraz tkwię w tym momencie. Ci, co posmakowali, ci, co zrezygnowali na, na rzecz tejże pracy, mogą coś więcej powiedzieć. Ci, co właśnie jeździli, jeździli jakieś trasy dalekobieżne, nawet niekoniecznie dalekobieżne, nawet sobie tygodniówki jeździli, gdzieś tam kręcili,
Skręć A jeden, E trzydzieści siedem, kierunek do U, przez dwadzieścia dziewięć minut.
to mogą, mogą coś więcej wypowiedzieć się na ten temat. Nie jest lekko, bo trzeba załadować, trzeba na magazynie, na sklepie znaleźć się. Co mam na myśli? Co mam na myśli znaleźć się? Bo nieraz są tak sklepy, część magazynowa tak zapchana, że ci kierownicy w sklepie, oni są po prostu bezradni nieraz. Ale to też zależy, kiedyś już to mówiłem, zależy też od gospodarza, kto rządzi na danym sklepie, bo są tak samo sklepy, zdarzają się sklepy, gdzie się wjeżdża i naprawdę jest plac przyszykowany. Kilka razy byłem w Lidlu. W Lidlu to jak nie ma miejsca, to się zmienia, weksluje. Chociaż Lidl ma bardzo duże zaplecze magazynowe, no to tam praktycznie cały czas Amajza piszczy ogień na tłoki i ta robota w Lidlu jakoś ucieka. Oni jakoś tam spoglądają inaczej, spoglądają na czas pracy kierowcy. I widocznie po prostu te sklepy mają za zadanie też przygotować, ułatwić, bo na daną turę kierowca ma przykładowo jakiś czas. W Lidlu trzeba zrobić trzy tury. Te trzy tury mogą być, dwie pierwsze mogą być po dwa sklepy, trzecia jedna. Ale co jest fajnego w Lidlu? Jeżeli coś tam się będzie działo, coś tam na drodze nie tak, jakieś żałowania, jakieś zatwardzenia. Przyjedziesz, no różne sytuacje są w życiu. Przyjedziesz po tej drugiej turze, będziesz miał kiepski czas, powiedzmy sobie dziewięć godzin, no to oni już ciebie nigdzie nie wyślą. Już mówią dziękuję, dziękujemy, do widzenia, bo nie zdążysz zrobić swojej pracy, wykonać w dziesięciu godzinach. I to jest fajne. Jeżeli osoby, które tam ze mną pisały, będą rozmawiały z tą panią, co podałem numer telefonu, no to starajcie się do Lidla. Powiem wam, że każdą pracę, którą będziecie tutaj wykonywać w dystrybucji, czy to będzie Penny, czy to będzie netto, czy to będzie Lidl, a robiliście coś innego, jeździliście, ładowaliście w punkcie A, jechaliście trzysta, czterysta kilometrów, zrzucaliście, później na następny dzień czy jakoś tego samego dnia ładowaliście i znowu takie przerzuty robiliście, to to, czy to będzie Lidl, czy to będzie Penny, czy to będzie netto, cokolwiek, co by to nie było, nie będzie łatwo. Nie będzie łatwo, trzeba to rozchodzić, jakoś przejść, przetrwać. I do tej pory, do tej pory są takie momenty, że uwierzcie mi, żebym wziął te kluczyki i trzasnął nimi w kąt, powiedział dziękuję, do widzenia. Mam możliwość, znalazłem firmę niedaleko siebie, niedaleko siebie znalazłem firmę, gdzie się pracuje od poniedziałku do piątku. Wszystkie weekendy wolne. Wszystkie weekendy wolne. Już błysk, <laughs> już chęć. Tak mnie ogarnęła, bo gadałem z jednym kierowcą. Spotkaliśmy się pod sklepem, tak od słowa do słowa. I ten kolega do mnie mówi, że on jeździ tygodniówki. On jeździ tygodniówki od poniedziałku do piątku. I mówi, że mówi, to jest niedobra robota. Nie powiem, nie będę przedkładał tego dosłownie, co on powiedział. Powiedział, że to jest niedobra robota. On, on przyjechał za kolegę, który to właśnie kolega poszedł na chorobowe. Mówi jeszcze tylko następny dzień pojedzie. I tak od słowa od, do słowa. Dał mi nawet namiary, dał mi numer telefonu do szefa. Sam zadzwonił przy mnie do szefa. Nie ma najmniejszego problemu, przychodzimy, mam przyjechać.
Mam przyjechać i miałem takie na dwa miesiące takie badanie kolesia, co to za jeden. Później dostajesz swoje auto, swoim autem, swoim autem, nie, nie swoim firmowym autem. Później zlatujesz na koniec tygodnia samym ciągnikiem do domu. Ciągnik czeka na ciebie, w poniedziałek zaczynasz pracę. Już miałem błysk, już miałem normalnie nadzieję. Ale później zostałem sprowadzony na ziemię przez moją małżonkę. <laughs> Chodzi teraz kobiecina, żonka moja na język niemiecki. No i prawda jest taka, jaka jest. No. Ja bym zabrał ten samochód, bo do pracy muszę przelecieć pierwsze te dwa miesiące na... jakbym był sprawdzany. Później bym dostał, tak jak mówiłem, samochód. I co dalej? A w razie czegokolwiek coś tam się dzieje, mamy zatwardzenie. W razie jakiegokolwiek, no, no różne sytuacje w życiu bywają. No, pójść do lekarza, cokolwiek. Człowiek to człowiek. Gdzie ta moja małżonka się odnajdzie? A gdzie ja w nowej firmie powiem co, zadzwonię, powiem szefie, ściągnij mnie gdzieś tam z drugiego końca Niemiec, bo coś tam, bo coś tam. Nic mi nie pozostało, jak siedzieć w tym, w czym siedzę w chwili obecnej. Nieraz takie dopada zmęczenie, a jeszcze jak coś tam nie idzie. Tutaj masz czas określony, jest fajnie. Pędzisz tutaj, pach, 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 a tutaj ząg, nie ma miejsca na sklepie. Albo czegoś tam szukasz, tu pół godziny, tam czterdzieści minut. I tak ten czas przedkładamy, jakbyśmy nie liczyli, jakbyśmy go nie przekładali. No dwanaście, trzynaście, po trzynaście godzin. I tak wychodzi, i tak wychodzi. Dzisiaj jakoś dzień człowiek rozpoczął, pak, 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 ładuje, ładuje. A na, ja mam akurat Amajzę, wózek elektryczny ze sobą na naczepie. No i podłączyłem sobie na każdym stanowisku, jest tam magazyn penem przygotował prostowniki. No i sobie fajnie podłączyłem, kolega w nocy jeździł, no to tam miałem dwie kreseczki, to mówię, to mi to nie wytrzyma, trzeba podłączyć. Tu się zakręciłem, tu ładuję. I ja tutaj spoglądam, a moja Amajza odłączona. Sobie podjechał kolega.
Nie będziemy wymieniać nacjonalita, <laughs> ale ja nic nie mówiłem, odpiąłem. Bo oczywiście pierwszy stałem pod, tą, pod tym prostownikiem, podłączyłem z powrotem i tak mniej więcej kątem oka obserwuję, kto na mnie zerka. Już wiedziałem kto. Jak już kończyłem załadunek, on już też skończył, podchodzi z wielkimi pretensjami, czemu ja jemu odłączyłem, nie? No i się zaczęła taka jazda. No i nawet taki głupi przykład, jak nie w magazynie, jak nie na sklepie, to jakiś tam konflikt między nami kierowcami nastąpił, bo on miał do mnie pretensje i to poszło tak na ostro, na wymianę słów. Zasada jest jedna, jeżeli wjeżdżam pod rampę i jest prostownik wolny, podłączę, on chodzi. Nikt następny tobie nie odpina, bo ty nie wiesz, ile ładowałeś, nie wiesz, jak długo musisz ładować, szukasz następny, na tyle jest tych prostowników, że zawsze któryś się znajdzie. A ten sobie zrobił samowolkę, odpiął moje, podpiął sobie swoje i szczęśliwy. A ja teraz będę tutaj latał z pieskiem i pompował. A, pomińmy to. Pomińmy to, zapomnijmy o tym. Trzeba wracać na lagier. Lerguta wyrzucić, to co mamy, załadować, jeszcze turę zrobić. Teraz dosyć, dosyć taka długa ta tura jest. No myślę, że ja na kółku chyba dwieście czterdzieści dwa kilometry, dwa sklepy. To jak wrócę, to powinna być jakaś krótka tura. A może znowuż będzie takie szczęście, że nic nie będzie. Tak mi często się to zdarza, jak z wami rozmawiam. Zobaczymy. I nie jest ta lekka praca? Nie jest lekka. Nie jest. A najgorzej jest, jak masz jakieś ciśnienia, masz jakieś ciśnienia, coś ciebie męczy, to wtedy ta robota nie idzie. To wtedy gdzieś jakieś zawsze tutaj podchody do małżonki, mówię tak, to tak, to ja bym sobie poszedł tego. <laughs> Gdzieś mnie jednak ciągnie, no wiecie co? Ciągnie do tego, ciągnie, no. Plusy tej pracy schudłem. Najlepsze, że jak kończyłem tutaj driverkę międzynarodową, no to może tak gdzieś Przed ukończeniem, zanim tutaj przyjechałem, to tak będzie z dwa i pół roku, kupiłem sobie garnitur taki jak trzeba, bo człowiek był masy jakiej był, a taki jak to garnitury, no garnitury nie nosi się codziennie, okazyjnie, odświętnie, okolicznościowo. I miałem taki jeden fajny, niezniszczony. I mówię, nie, nie, tutaj w ten to już nie wejdę, już nie, nie było możliwości, zapomnij gdzie. To sobie odpowiedni na miarę garnitur uszyłem, ale mówię nie, tamtego nie, do żony mówię, nie wyrzucamy. Nie, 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 bo w życiu nawet nie miałem, nawet nie miałem myśli, nawet mi się to nie śniło, że ja wejdę w ten garnitur. No i, i co? Nie będę mówił, jakbym miał założyć poprzednie. <laughs> Niektóre spodnie zakładam, to śmiejcie się, bo ja się z tego śmieję. No zakładam po prostu te spodnie, zapinam guzik, puszczam spodnie, a spodnie poszły. Jak przez ruszlak. No i to są plusy tego, no, no. Wiemy sami, nie oszukujmy się, otyłość nie jest dobrą sprawą. A jednak tej wagi troszkę miałem. No. A przypłaciłem tym teraz odciskami na odcisk. Na stopach, coś w zamian. Chudniemy, odciski sobie robimy. Jestem codziennie w domu, tak, jestem, zgadza się. Przyjeżdżam, żonka ze szkoły wróci, już obiadek, pichci. Jest to, jest to fajnie, no. Jest to bardzo miłe. Ale posiedzę godzinkę, półtorej, dwie. Człowiek się ogarnie, odświeży i już myślicie to nurkować, bo trzeba o drugiej w nocy wstawać. Takie są realia, ale dużo osób, które do mnie pisze, widzę po profilu, że te osoby są dużo młodsze ode mnie. I ja myślę, że chłopaki, koledzy, moi mili, po prostu musicie sobie dać radę, no nie może to być inaczej, no. Jeżeli się zdecydujecie, to dacie sobie to radę, nie poddawajcie się. A później jak już tutaj będziecie, nie będzie pasować po roku, czy tam po jakimś czasie, to możecie zawsze sobie znaleźć jakieś inną pracę, wykonywać coś innego.
Aby po prostu się tutaj przetransportować, odnaleźć. To wtedy już jest łatwiej. Masz ten meldunek, już masz papiery. Ktoś zapyta, ile mieszkasz. No to wiecie sami, cóż tutaj więcej mówić. No to by było na tyle w tejże chwili. Zobaczymy, gdzie pojedziemy na drugą turę. Moi mili, tak jak mówiłem, muszę częściej nagrywać, muszę częściej do was mówić. Częściej mi się udaje robić jedną turę. Akurat taki chyba zbieg okoliczności, z tego co pamiętam, dwukrotnie z rzędu zostawiłem materiał,
Skręć w lewo, B dwieście dwadzieścia cztery. Następnie zjedź.
to robiłem sobie jakoś jedną turę, później przyjechałem. Na tą pierwszą turę miałem sześć i pół godziny.
Po jeden przecinek dwa kilometry zjedź, A czterdzieści dwa.
sześć i pół godziny do, do, do rozpracowania tej tury. No to jak o czwartej byłem, czwarta dwadzieścia, zdjąłem Nerguta, o czwartej byłem na magazynie,
Po osiemset metrach zjedź, następnie trzymaj się lewej strony.
sześć i pół godziny, pół do jedenastej. No ja niestety byłem dwadzieścia po jedenastej. No i nie złożono na mnie tury, nie ma. Pierwsze co, telefon do szefa. Niepocieszony. Niepocieszony, jest mi bardzo przykro z tego powodu. No ale cóż zrobić?
Zjedź, A czterdzieści dwa, kierunek do.
Zlatuję na pusto do firmy.
Następnie trzymaj się lewej strony.
I to by było na tyle. To by było na tyle. A jeszcze jeżeli bateria tylko wytrzyma i będę mógł coś dopowiedzieć odnośnie pytań, które zadajecie, odnośnie tego numeru telefonu, który wam podałem.
Trzymaj się lewej strony. Następnie zjedź. Po czterystu metrach zjedź, następnie trzymaj się lewej strony.
Wiem, że koledzy są tam zadowoleni. Nie wiem, jakie oni biorą z tego tytułu jakieś pieniążki, czy jak to wygląda, nie mam pojęcia. Ci, którzy będą tam chcieli zadzwonić, się, się wszystkiego na pewno dowiedzą.
Zjedź, A czterdzieści dwa, Następnie trzymaj się lewej strony.
Wszystkiego się dowiedzą, ta pani mówi tam po polsku.
Po trzystu metrach trzymaj się lewej strony.
Wszystko będzie jasne, moi mili.
Następnie trzymaj się lewej strony.
Pytajcie się, próbujcie, jak macie ochotę popracować, zmienić pracę, jak chcecie tutaj uderzyć, zamieszkać, to są takie możliwości, bo z tego co po rozmowie z kolegą wiem, że nawet są w stanie załatwić mieszkanie, jeżeli masz takie życzenie.
Trzymaj się lewej strony. Następnie trzymaj się lewej strony. Po ośmiuset metrach trzymaj się lewej strony.
Koleś przyjechał cicho, bo już normalnie rozkręciłaś się, kobieto. Jeżeli tylko ktoś ma życzenie i się tutaj odnajdzie, będzie chciał jakieś tam mieszkanie, no to tam za pomocą, za pośrednictwem tych osób, które wam wskazałem, podałem numer, można coś więcej załatwić. Oni wszelkie formalności związane z papierologią, z, ustal- z ustaleniem sztoje klasy, oni to wszystko załatwiają.
Trzymaj się lewej strony.
Oni to wszystko biorą w swoje ręce, rozmawiajcie, pytajcie, będziecie wszystko wiedzieli. Pogoda jest piękna, wyśmienita. Mrzawka sobie leci, ale nie jest zimno. Nie jest zimno, to jest najlepsze z tego wszystkiego, że nie jest, jak na tą porę roku nie jest tragicznie. W niedzielę, w niedzielę to było dwadzieścia stopni, dochodziło do dwudziestu stopni. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Przepraszam, że zanudzałem. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. I mam nadzieję, że do usłyszenia. Jakbym coś nie dopowiedział, no to piszcie. Może później odpowiem tutaj albo odpiszę w miarę możliwości, w miarę czasu. Postaram się coś więcej podpowiedzieć. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie.